Trzeba skończyć z akceptowaniem tych głupot opowiadanych przez prawicę i skrajną prawicę a propos przyszłości Unii Europejskiej. I trzeba to powiedzieć jasno i jednoznacznie. W interesie Polski jest współpraca podatkowa w Europie po to, żeby ograniczyć samowolę wielkich korporacji. Bo każdy z naszych krajów jest za słaby na to, żeby skutecznie przeciwstawiać się oszustom podatkowym wielkich korporacji. W interesie Polski są wspólne unijne inwestycje w transformację energetyczną. W interesie Polski jest Europa, która skutecznie konkuruje z innymi blokami gospodarczymi na świecie. Kto tego nie rozumie, nie rozumie interesu Polski. Ewidentnie nie rozumieją go ci na prawicy, którzy opowiadają głupoty, ale też ci w centrum sali, którzy niestety zbyt często w tej sprawie wykazują się źle rozumianym koniunkturalizmem.